Okej, podgoniłem. No i mam nadzieję, że to się już więcej nie powtórzy, tym bardziej, że zapoznałem się z opcją save'owania, <laughs> pomijając autosave'y. Dobra, to teraz tak, na górę i udać się do okna. No i oczywiście niepostrzeżenie okraść wszystkich, tak przy okazji. Pamiętać, że tu jest ta cholerna wrona, a tu kolo, który
I'm starving.
śpi. I teraz tak, jak pacnę gościa, to może wrona się obudzić i narobić hałasu. Sam już nie wiem, co gorsze.
Same nightmares every night.
Bardzo powoli trzeba się poruszać. Jedzenie. Szkoda, że pod stół się nie da wejść.
I'm starving.
Ona mówi, że jest głodna. To niedobrze, bo tu jest jedzenie. Jak ona by tu przyszła, to by było uuu. Kelich.
Ugh, their teeth. Like looking askew at a graveyard.
Tu nic nie ma więcej. Pójdę sobie tamtędy. Bardzo po cichutku.
Oh, what's happened to this place?
Ja równie dobrze mógłbym wyjść tam. Tam prosto pójść sobie do tego okna, ale dlaczego? Dlaczego to wszystko zostawiać za plecami? O nie, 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 nie. Piczu by tego nie zrobił. Cześć, mała.
The lengths one goes to in order to stock a larder.
Siadaj, sukwo, bo ja cię muszę okraść. Niech mi ktoś wyjaśni jedną rzecz. Co robi wiatrak w średniowieczu? Czy ja czegoś nie wiem? Co robi wiatrak w średniowieczu? Może wy wiecie, o co tu chodzi. Bardziej niż ja. No ja rozumiem, że tutaj różne fajne maszyny się hmm, wymyśla i w ogóle, ale... Wiatrak? Dobrze, że jeszcze kabla nie miał. <laughs> Zobacz, ja cię tu za twoimi plecami okradam, a ty nawet nie wiesz. Idź ty, bezużyteczna babo. Cały twój sklep już tam na dole okradłem. Całe te wasze jubilerki. Dupilerki. Zobacz pan. Nie no, to to już hardcore, co? A co tutaj masz? Co robisz? Siedzisz się gapisz w ten ogień.
O litości. Dobrze, powolutku, powolutku w stronę wyjścia. Wrona, ty siedź cicho, bo Piczu tutaj, wiesz, kradnie. To są drzwi jakieś. I ja przeszukam to miejsce, dlatego że może tu być coś bardzo, ale to bardzo wartościowego. Pachnie mi tutaj czymś smakowitym. Hmm. Kto trzyma straż? Coś tam, coś tam. Doksy sobie poczytamy przy okazji, ale fajnie, że w ogóle mm, gazety są jako forma przekazu informacji, bo można przynajmniej dowiedzieć się czegoś, co się dzieje na ulicach miasta. Skąd ta głupia muzyka? Ktoś mi to wytłumaczy? Dobra, to chyba nic więcej nie ma. Przynajmniej nic istotnego.
Hope it's not the gloom.
Hmm. Zajebisty jest klimat, nie powiem. Jestem pełen podziwu.
This is my way out, but once I drop down, there's no coming back.
No, że ostrzeżenie, żeby poznajdować wszystkie ukryte...
What I'd give for coffee.
Wszystkie ukryte mm, skarby.
Uh, you can smell the river from here.
No i gdzie jesteś, Gostek? Pewnie na dole. Pusto. Też pusto. Dobra, spadam stąd. Zobacz, jak ją okradnie. Ze wszystkiego. Nawet nie będzie miała się z czego napić. O beka. Nice.
Tak! Tak, okradłem ich. Dobrze, idę do wieży zegarowej. Mamy tutaj jedną drogę. Tutaj jakieś okno, które aż się prosić, prosi, żeby tam się wspiąć, chociaż się nie da. Dobra, więc wybieram oczywiście raczej jedyną drogę do wyboru. Okno.
Same nightmares every night.
Come on, come on, come on, come on. Kolejna hacienda do spenetrowania. Znowu te wiatraki cholerne, no. Śmieszne, ciekawy jestem, co je napędza. Night Vision.
I feel like I can think and act faster than normal when I concentrate.
Zresztą.
What happened to me?
Tak, to taka koncentracja. Pro, proelo.
Me old man remembers the Shalebridge fires. Flames so bright, night became day. Or was it smoke so thick, day became night?
I read that before the Baron was born, the city was at war.
Read it, did you? Oh, naughty friggin' da. Nothing like being there, is it? These streets have seen all manner of shit. Fires, plagues.
Don't forget the war.
It was with Blackwater, all right?
<laughs> Tak się to robi.
More of a squabble than a war. Of course, if our neighbors catch wind of the shit pile we're in now, you'll see your bloody war.
You're kidding!
I swear. Oh, please, sir. Please, sir. You can smell that he shit himself.
I could swear that looked like somebody.
It's just shifting shadows.
Do you have to do that here?
I must be bored.
You think sleep's not rare enough?
Forget it then. As we were.
A ja zapomniałem się odzywać, <laughs> ale się wkręciłem. O beka.
They cry about martial law, but they don't see it me.
Bores. Die of the gloom already!
We locked the gates, you fog skull.
Do everyone a favor!
Dobra, tutaj teraz. Gdzieś by się przydało przykitrać. A i przeszkadzają niektóre obiekty w prze-, przebieganiu. Yy. Da się tu gdzieś wspiąć? A to ci zagadka. Ja nie mogę tak za bardzo wisieć tutaj, bo tu jest światełko. Okej. Nope.
Nie chciałbym czegoś bardzo fajnego, istotnego pominąć. Ale bardzo często tutaj jest motyw drogi, jakby to powiedzieć, w jedną stronę, jednokierunkowej.
Come up Eastport way, right? Is the gloom there yet?
Yep. River drains were clogged and brown.
Zobaczymy, czy przeskoczę. Przeskoczyłem.
It was ripe.
Nice.
Like a giant sloop.
Hey, come on!
Troszeczkę w to wątpiłem, ale dlaczego
I just ate some of that before shift started.
I was the shitsop who stood waist deep in the stuff, carting them out.
miałbym wątpić w tą grę, która mnie z każdym kolejnym krokiem zaskakuje.
It seems as if we spend more time catching our breath instead of thieving lifters.
That's why you want a nice patrol like this.
<laughs> Dobrze, jestem blisko wieży zegarowej, to jest mój cel podróży.
Stone Market's not so bad. You pay no mind to the coughing or crying.
Not so bad. Huh. Oh, the sickness, the protests, this lockdown.
O kurwa.
Something's coming. I can feel it.
Normalnie Assassin's Creed, jakby nie patrzeć, no. Ukończono. Co my tu mamy? Spryciarz. Wolałeś przede wszystkim wykorzystywać otoczenie, by zyskać przewagę. No, bardzo mnie to cieszy. Style gry. Duch, spryciarz, drapieżnik. No na razie spryciarz chyba trochę tak jest fifty fifty. Nie, zaraz. Czy to jest porówno? Nie, nie jest porówno podzielone. Spryciarz chyba przoduje. Ugaś płomienie dziewięć, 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 trzy na dziewięć. Kradnij wszystkie łupy. sześćdziesiąt siedem procent. No to, to nieźle, naprawdę nieźle, bo... Znaczy nieźle w sensie, że dużo ich jest. Mm, znalezione unikaty dwa na cztery. No shit. Czyli jest ich więcej. Suma łupów w Gwineach czterysta siedemdziesiąt sześć Gwineów, Gwineów, Gwineu. Znalezione łupy czterdzieści jeden na sześćdziesiąt. Kradzieże kieszonkowe zero. Otwarte zamki cztery, wykonane ogłuszenia, podejrzenia, ilość wykryć zero, zabici zero. I o to właśnie chodzi, jest zajebiście.